Złamałaś ząb, coś czuję.
Ale ja do dziś czuję to, że ja bez pytania, bez, bez niczego.
Ach, o to, że ukradłaś jej pestki dyni.
O, tak. No, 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 no.
Ale myślałem, że złamałaś ząb na tej pestce.
Nie, nie. Ale to ty zapytałaś się o, aha, bo ty pytałaś się, gdzie, gdzie ja, gdzie ja.
No, bo długi wstęp robisz, więc myślałem, że budujesz napięcie. Jakieś pierwsze twoje wspomnienia stomatologiczne, dentystyczne.
No, a, a później <laughs> dopiero.
No.
No i zabolał mnie tutaj u góry ząb.
Ząb, aha.
Nie, nie z przodu, ale to, to no, no tak.
Tak. Trzonowy jakiś ząb ci zabrał. Mhm.
No i, i no to oczywiście oznajmiłam rodzicom. No rodzice zaprowadzili, jeszcze wtedy, wtedy Żydzi, jeszcze nie było tego, nie palili, nie, nie zabijali tych Żydów.
Mhm.
Już Niemcy już u nas byli.
Tak.
E, i, i, pamiętam młodą Żydówkę, <clears throat> lekarz.
Aha.
No ale ona jeszcze młoda, albo studentką była, już nie wiedziała, albo studiowała jeszcze na wykończeniu, ale już się tam znała. No, kazała mi otworzyć tegoż mego, o, po tego, no ale ona jeszcze nie, nie, nie leczyła.
Tak. Aha.
Nie leczyła, że, że kazała, że to, to trzeba oczyścić, trzeba. Ja, a ja, ja już widziała ten aparat, co nogą tego.
<laughs> Tą wiertarkę nożną.
<laughs> No i, i, i znaleźli, że okazało się, że jest lekarz ruski z Mińska, młoda lekarka, i ona już, już miała jakiś tam gabinet, już urzędowała, ale prywatnie, prywatnie.
Mhm. Mhm. Aha. Tak, tak, tak.
No i oczywiście zostałam tam dostarczona, no, no i ona też deptała wiertarkę, oczyściła mi i zaplombowała srebrną plombę.
Deptała wiertarkę i... Aha. Aha. A może...
Od razu.
Aha. Srebrną?
Srebrną.
Nie złotą?
Nie złotą, srebrną.
Srebrną. Ciekawe, czy to był taki amalgamat, jak długo się jeszcze stosowało, z rtęcią, z cynkiem, nie wiesz tego, no, no.
I nie wiem z czym, nie wiem, ale to było i ja miałem, ja może, no, no już po wojnie już tego
Mhm. Ale srebro tak. Że długo, bardzo długo, aha, aha.
bardzo długo. Przeszło dwadzieścia lat miałem.
No, no, widzisz. No taka Wiesz, srebro...
I ale, ale raz ona mi tylko raz widocznie nie było tam.
Mhm. Bardzo duży ubytek to nie był pewnie.
Nie, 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 nie.
No, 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 no.
I ta plomba nieduża była.
Aha. Wiesz, srebro działa bakteriostatycznie albo bakteriobójczo nawet, nie?
Aha.
Uniemożliwia rozwój próchnicy, więc jak było, nie było zapalenia miazgi, to było szczęśliwie, że ta plomba została w odpowiednim momencie włożona i się nie rozwijało to dalej, nie?
Aha.
No, tak, tak, tak. Zresztą srebro było wiele lat później stosowane, w pewnym sensie ono jest jeszcze dzisiaj stosowane w wypełnieniach, w plombach, tych tak zwanych amalgamatach. Tylko że one są dzisiaj bardziej wysokomiedziowe, srebrowe, a mniej rtęciowe albo w ogóle, bo potem dodawa-, wtedy dodawano do srebro, rtęć, opiłki srebra, rtęci no i jakieś tam inne rzeczy i mieszało się to i ugniatało się w to w taką masę jakby plastyczną, która pod wpływem czasu, ciepła w jamie ustnej wiązała.
No, no.
To się nazywało amalgamaty srebra, nie?
No, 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 no.
Srebra rtęci.
No tak, tak, tak.
I to rzeczywiście potrafiło, no, wiele, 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 wiele lat funkcjonować.
No tak, ja mu, no mówię nawet, jak już mnie usuwali tutaj, bo dopiero jeszcze, tak, jeszcze była ta plomba.
Mhm. To, to jeszcze pewnie była ta... No, no widzisz, no widzisz, no.
Nic.